Siódma9. Twój początek dnia.
I kolejny temat, który teraz poruszymy, bardziej gospodarczy, ekonomiczny, bo nasz gość właśnie w takich się specjalizuje, to dr Artur Bartoszewicz, Szkoła Główna Handlowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówić będziemy między innymi o takich wynikach, które skomentował już podczas kampusu Polska minister finansów. Mówił między innymi o tym, w jaki sposób ten budżet będzie na nowo tworzony, czy on się zepnie i zapewniał tutaj, że trwają bardzo intensywne prace w Ministerstwie Finansów. I trudno się dziwić, bo rzeczywiście tych obietnic złożonych w kampanii wyborczej co do również finansów, gospodarki, pomysłów na to, jak to ma wyglądać, padło wiele. Między innymi odnosił się także do pytań o składkę zdrowotną, czy ona będzie niższa, czy też nie, czy uda się porozumieć w tej kwestii i odpowiedział w ten sposób. Chcemy dowieść jeden projekt, bo są różne pomysły na te kwestie, razem z Ryszardem Petru i razem z Polską 2050. Czy to się uda, czy faktycznie my ujrzymy te propozycje na niższą składkę zdrowotną, jedną wspólną, czy rzeczywiście ona wejdzie w życie? Może od tego zaczniemy, bo tych komentarzy było więcej.
Znaczy ja odbieram te kolejne zapowiedzi implementacji tak zwanych konkretów jako próbę tylko i wyłącznie prowadzenia polityki bieżącej, komunikacji z elektoratem. Z tego, co przedstawiał pan Petru w swojej propozycji, to było to obciążenie budżetu dosyć znaczne. W sytuacji, gdy mamy deficyt budżetowy i narastający dług publiczny, mówienie o tym, że nagle znajdzie się 10, 20, 30 miliardów i stworzy się jakąś przestrzeń do tak zwanej niższej składki zdrowotnej, w moim przekonaniu jest to niewykonalne. Znaczy to, co prezentuje obecnie minister finansów i model zarządzania finansami publicznymi, on oczywiście może na różnego rodzaju spotkaniach i politycy Platformy Obywatelskiej, politycy Koalicji Obywatelskiej i całej tej wspólnej koalicji mogą opowiadać różne rzeczy, ale w praktyce może tylko objawić się jednym modelem. To znaczy okaże się, że jakaś składka na jakimś poziomie zostanie obniżona formalnie, a pojawi się nowa składka lub nowy podatek, który będzie obciążał uzupełniająco budżet w taki sposób, żeby dochody wzrastały, a i tym samym obciążenia przedsiębiorców nie tylko nie zostały utrzymane, na pewno nie zostały obniżone. Znaczy to jest demagogia, to co oni opowiadają teraz.
A czy należy się zatem martwić o stan finansów publicznych? Bo mówimy o rekordowym deficycie, mówimy o procedurze nadmiernego deficytu, który uruchomiony w Unii Europejskiej, w Komisji Europejskiej, w strukturach unijnych. To się oczywiście działo wcześniej. Złośliwi albo politycy Prawa i Sprawiedliwości <laughs> wytykają, że również za czasów Platformy Obywatelskiej. Natomiast faktem jest, że faktycznie politycy Platformy Obywatelskiej często używali tego argumentu zapisu biznes ma źle, nie warto inwestować, ucieka z Polski. Czy to się odmieniło za czasów Platformy Obywatelskiej teraz, czy przeciwnie, bo mówimy nawet o wyprowadzkach wielkich firm z kraju wskutek rosnących kosztów energii między innymi.
Znaczy dwie rzeczy. Po pierwsze, o stan finansów publicznych martwić się nie ma po co, no bo martwienie nie powoduje, że stan finansów publicznych się poprawia. Finanse publiczne należy naprawiać, a naprawiać można trzema sposobami. Albo zwiększamy dochody budżetu państwa, albo zmniejszamy wydatki i to raczej pójdzie w kierunku takim, tym drugim w modelu, który jest obecnie prowadzony, czyli będą ciąć i tną różnego rodzaju programy społeczne i one będą ograniczane i wszelka zapowiedź zwiększania lub model, który był prezentowany w kampanii, zostało nabyte, będzie realizowany, jest nieprawdą. A trzeci to jest rozwój gospodarczy, tylko problem polega na tym, że jeżeli się wygasza gospodarkę, a wyraźnie idzie to w tym kierunku, a wygasza się z jednej strony niekompetencją, bo mamy do czynienia z totalną niekompetencją, niszczeniem spółek Skarbu Państwa, a zaczęło się to poprzez uruchomienie decyzji pana Budki, który ówczesny minister aktywów państwowych zapowiedział w październiku jeszcze zeszłego roku, że zwolni wszystkich członków zarządu, wszystkie rady nadzorcze, członków rad nadzorczych ze spółek Skarbu Państwa, czym sparaliżował de facto na 9 miesięcy spółki Skarbu Państwa, bo spółki Skarbu Państwa wymiana tych zarządów trwała mniej więcej i trwa nadal w wielu spółkach. Ówcześni i obecni niezmienieni członkowie zarządu i rady nadzorczej zostały zignorowane przez pracowników. Praktycznie piony sprzedażowe zostały sparaliżowane i mamy wyniki totalnie niskie tych spółek, oddanie rynku, zapowiedź inwestycji, które miały być realizowane, że zostaną poddane audytowi. Te kolejne miesiące audytowania inwestycji pod kątem ich opłacalności spowodowało, że te projekty, te przestrzenie inwestycyjne są przejmowane przez konkurencję. No, zapowiedź, że Lufthansa będzie realizowała cargo na lotniskach regionalnych, wyraźnie wskazuje na to, w jakim modelu Platforma Obywatelska ze swoją koalicją buduje, w cudzysłowie buduje rozwój Polski. No i co jest najważniejsze, na co pani redaktor zwróciła uwagę, kwestia cen energii. Tylko ta cena energii nie pojawiła się z nieba. My o tym mówimy w kategoriach takich, jakby to jedna czy druga partia polityczna w Polsce zaniechała, coś zrobiła i cena energii skoczyła do góry. Nie. Cena energii jest wynikiem absurdu ideologicznego, który jest wprowadzany w wyniku realizacji ideologii Zielonego Ładu. I my się na to godzimy, łamiąc, znaczy my obywatele się godzimy, a politycy, którzy implementują Zielony Ład, a to już poprzedni rząd również zaczął implementować, obecny implementuje ze zdwojoną siłą, łamią konstytucję. Znaczy to wszyscy politycy, którzy biorą udział w implementacji Zielonego Ładu, podlegają Trybunałowi Stanu. Znaczy prędzej czy później musi w Polsce powstać komisja, która postawi tych ludzi przed Trybunałem, bo następuje złamanie nie jednego, nie dwóch artykułów Konstytucji, ale szeregu artykułów Konstytucji, które co ostatecznie doprowadza do katastrofy społeczno-gospodarczej, no i powoduje to, że mamy odpływ przedsiębiorców dużych, zagranicznych, którzy pod hasłem tak zwanej ceny energii uciekają z rynku Rzeczpospolitej. W Niemczech dzieje się to samo, wbrew pozorom. Upadek gospodarki niemieckiej i wypływ przedsiębiorstw niemieckich do gospodarki tureckiej, bo oni mają silne relacje z gospodarką turecką, więc przenoszenie produkcji. Polscy przedsiębiorcy również pójdą w tym kierunku. Część z nich w takich mniejszych i małych przedsiębiorstw nie będzie mogła migrować, więc zaczyna mieć ogromne problemy i myślę, że w ciągu 5 lat do 10 przy tej polityce, która jest prowadzona, a to już będziemy widzieli w czasie tej kadencji, czyli 3 lata następne, pełna kadencja tej koalicji przy założeniu, że nie zostanie wypowiedziany Zielony Ład i kontynuacja będzie tej fikcji ideologicznej, będziemy mieli upadek gospodarki. Mikro i małe przedsiębiorstwa będą zamykane i dywagacje o składce zdrowotnej, o kwocie wolnej od podatku, to wszystko to jest zasłona dymna, bo w rzeczywistości gospodarka rozwalana jest przez Zielony Ład i za chwilę będzie rozwalona jeszcze mocniej przez implementację Niebieskiego Ładu, bo Bruksela zapewni nam dawkowanie wody i podejście do gospodarki wodnej w taki sposób, że produkcja czegokolwiek w Europie, a w Polsce całkowicie będzie nieopłacalna, więc i rolnictwo nie będzie nieopłacalne, i produkcja przemysłowa będzie nieopłacalna lub niedozwolona, bo będzie działała antyśrodowiskowo i antygospodarce wodnej.
No dobrze, to skoro jest tak źle, to co zrobić, żeby temu zaradzić? No w jaki sposób zaapelować? Czy to do rządzących, czy do...
To nie jest kwestia apelu, pani redaktor, to nie.
No właśnie.
Znaczy to jest silny ruch, który społeczeństwo musi wykonać, jeżeli społeczeństwo chce i uznaje polskie społeczeństwo, że Polska jest państwem i narodem suwerennym. To znaczy, że trzeba natychmiast podjąć działania i to robi Komisja Krajowa Solidarność w celu zebrania podpisów pod referendum i wypowiedzeniem Zielonego Ładu. I to są działania, które natychmiast trzeba podjąć. Trzeba zanegować narzucanie ideologii, która doprowadza do katastrofy, i trzeba po tym referendum bardzo silnie doprowadzić do sytuacji, w której i zadbać o to, żeby w wyborach prezydenckich w 2025 roku nie było możliwości objęcia władzy przez koalicję ludzi koalicji obecnej. I jeżeli nie dojdzie do skrócenia kadencji, to przetrwać ten okres degradacji Rzeczpospolitej i w wyborach kolejnych odzyskać prawo suwerenności i podejmowania decyzji w Rzeczpospolitej. To jest ten system demokratyczny, który może się odbyć pod warunkiem oczywiście, że po drodze obecnie rządzący pozwolą społeczeństwu podjąć decyzje jakiekolwiek w referendum, bo przypomnijmy, w poprzednich wyborach obecny premier podważał pojęcie referendum. Ci ludzie w ogóle negują prawo podejmowania decyzji przez obywateli, więc unieważniał referendum, czym spowodował, że referendum, które obejmowało między innymi pytania o kwestie dużych projektów, kwestie migracji, zostało zdegradowane swoją wartością i nie objęło, nie przekroczyło progu referendalnego, który by zobowiązywał do jakichkolwiek działań. Chociaż pytania referendalne były tak napisane, że zobowiązania w tym zakresie wobec władz nie było żadnych, ale to też jest kwestia umiejętności stawiania pytań. Te pytanie, które jest postawione ze strony Komisji Krajowej Solidarność w kontekście Zielonego Ładu, jest pytaniem zobowiązującym władze Rzeczpospolitej do konkretnego działania i społeczeństwo polskie powinno wziąć w tym udział. Jeżeli nie, to znaczy, że społeczeństwo polskie poddaje się, abdykuje, że społeczeństwo polskie udaje, że rzeczywiście na państwie polskim jemu zależy, że gospodarka jest ważna, bo składa się de facto z sumy indywidualnych działaczy czy osób, czy przedsiębiorstw, które we własnym interesie realizują działania i de facto stanie się państwem upadłym i to w tym kierunku idzie. A jednostki, jeżeli się nie połączą, jeżeli nie zbudują siły wspólnoty, mogą zapomnieć o funkcjonowaniu w przestrzeni państwa, z którą się, mam nadzieję, duża część identyfikuje. Chociaż problem w Polsce polega na tym, że mamy masę ludzi mówiących po polsku, a bardzo mało Polaków.
Smutna to puenta naszej rozmowy, ale serdecznie dziękuję za ten komentarz, za tę rozmowę, za te informacje przekazane.
Dziękuję serdecznie. I kłaniam się wszystkim tańczącym i bawiącym się w kampusie Polska, którzy też mówią po polsku, a Polaków tam nie znajdziesz.
A no właśnie, gorzko, gorzko, ale dziękuję serdecznie za tę rozmowę i za wiedzę przekazaną naszym słuchaczom.
Dziękuję serdecznie.
To był dr Artur Bartoszewicz. Dziękuję, do usłyszenia, dobrego dnia.
Kłaniam się nisko.
Siódma9. Twój początek dnia.